I don't remember anything from that day.
W ogóle nie pamiętam tego dnia.
People that had seen me that day said that they talked to me, but I wasn't right.
Ludzie, którzy mnie wtedy widzieli, mówią, że nie byłem sobą. Krótko po siedemnastej Gregory wyjechał do położonego jedenaście kilometrów od domu zajazdu w Owensville. Nocowała tam Ines, która go zostawiła.
I know I had a lack of sleep, lack of meds, alcohol was involved.
Byłem niewyspany. Nie zażyłem leków. I popiłem. Gregory wszedł do pokoju Ines o siedemnastej czterdzieści.